Stawiam odważnie krok, siłę w sobie już mam.
Chcę cię za wszystko przeprosić.
Zawiodłem się na tobie, Mati. Bardzo się zawiodłem.
Nie zniszczycie mnie! Nie pozwolę wam na to! Nie pozwolę! Słyszysz? Mati! Nie pozwolę wam! Mati!
Marta, on mnie zasłonił. On chyba uratował mi życie.
Agata płacze, a ja mam być spokojny. No dzieci, co się stało?
Gata.
No mów, dziewczyno, nie płacz, tylko mów.
Jestem w ciąży.
Nie wierzę.
Tak jak miałam wam nie mówić, bo nie chciałam zapeszać, ale nie mogłam wytrzymać, jestem w ciąży.
Wnusiu, moja kochana, nie masz pojęcia, jak się cieszę.
Adaś, będę mamą, rozumiesz? Będę mamą. Ja myślałam, że to się już nigdy nie wydarzy.
To jest najlepsza wiadomość, jaka mogła mnie dzisiaj spotkać.
Ty naprawdę nie masz z tym problemu, że podobają mi się dziewczyny?
Trochę mnie zaskoczyłaś, ale najważniejsze, żebyś była szczęśliwa. To powiem to teraz wprost. To absolutnie nic nie zmienia, bo ja ciebie bardzo kocham. Jestem w ciąży. Adaś. Będziemy mieli dziecko. Adaś.
Mamy to! Urodziliśmy córkę! Cudowną, śliczną, najwspanialszą córkę na świecie!
Gratuluję!
Naszą małą Beatkę!